<clears throat> Siema. Dzisiaj odpowiem ym, na dwa pytania to questions and answers. No to pierwsze pytanie. Jak na twoje vlogi reagują rówieśnicy? No to powiem wam tak. Na razie nie nagrywam vlogów, bo nie ma pomysłów na żadnego vloga, więc na razie nie wiem. Drugie. Jak wyglądają twoje kontakty z ziomkami ze szkoły? No to z jednym chłopakiem mam e, jakieś pram, jakąś tam sprzeczkę, ale kiedy to ustąpi, nie ma zielonego pojęcia. Ale z pozostałymi e, z osobami trzymam dobry kontakt. Ma, e, macie e, pytania do questions and answers? To piszcie w komentarzach, to, to zapiszę na kartce i, i nagram te pytania i e, odpowiem, jak tylko mogę. Na razie.